Zaswędziało mnie pod pachą, to na pewno węzły chłonne. Pierwsze co robię, to googlam swędzenie pod pachą, wyskakuje Medonet na samej stronie głównej. Od razu pierwsza informacja, że swędzenie pod pachą może być groźnym objawem niektórych nowotworów. Zalewa nas zimny pot, zaczynają nam się trząść ręce, klikamy w link, robi nam się sucho w ustach, miękkie nogi, panika postępuje, klikamy w kolejne linki, klikamy w kolejne linki, staramy się upewnić, że może to jednak nie to, albo gdzie powinniśmy się umówić. Już sięgamy po słuchawkę do lekarza, już sprawdzamy, czy rano możemy iść na badania, a może warto jechać od razu na SOR. I nie, to wcale nie jest zabawne, chociaż rodzina zaczyna mieć już trochę dość, czasem się irytować, czasami denerwować, a my sami zastanawiamy się, po co sobie to robimy. Tymczasem googlanie to jest jeden z objawów lęku o zdrowie i dzisiaj właśnie nim się zajmiemy. Dlaczego on się pojawia, dlaczego tak trudno nam przerwać i jak sobie z nim poradzić. Zapraszam do oglądania. Cześć, tu Asia Dronka Skrzypczak, witam Was na kanale O Choroba i dzisiaj chciałabym kontynuować temat związany z lękiem o zdrowie. Pierwsza rzecz, bardzo Was zachęcam do obejrzenia ogólnie filmu na temat lęku o zdrowie, jest on tam, a dzisiaj zajmiemy się jednym konkretnym objawem, który często ludziom uprzykrza życie, a mianowicie szukaniem informacji na temat chorób albo swojej choroby w internecie. Zacznijmy od tego może skąd. Otóż w przypadku zaburzeń lękowych bardzo często towarzyszą im różnego rodzaju próby poradzenia sobie z napięciem i lękiem, które czasami przechodzą w zachowania kompulsyjne. I takim zachowaniem kompulsyjnym, czyli natychmiastową, automatyczną, niemożliwą do powstrzymania reakcją, jest chociażby natychmiastowe googlanie każdego niepokojącego doznania ze strony ciała, bo nawet trudno mówić tutaj o jakimkolwiek objawie, bo ustalmy sobie swędzenie pod pachą albo pieprzyk, albo nawet dziwne napięcie w nodze niekoniecznie są objawem, są po prostu jakimś doznaniem. Pacjenci, którzy mają zaburzenia lękowe, doświadczają silnego napięcia. Doświadczają właśnie silnego niepokoju na tle tego lęku o zdrowie, więc każdą z tych rzeczy czują bardziej. Jak zaczynają czuć bardziej, no to zaczyna się rodzić napięcie, lęk i niepokój, czyli ten układ limbiczny odpowiedzialny za informowanie o niebezpieczeństwie, każdy objaw ze strony ciała zaczyna traktować jako potencjalnie najgroźniejszą możliwą patologię. I tutaj całe na biało wchodzi właśnie takie metoda regulacji napięcia, jakim jest googlanie. Czyli taki pacjent w bardzo silnym lęku, nie mogąc sobie poradzić, siada i zaczyna szukać informacji, żeby w jakiś sposób ten lęk ukoić. Oczywiście każdy, kto googla, wie, że lęku w ten sposób nie koi, tylko nakręca. Natomiast kiedy ja się pytam pacjentów, a dlaczego googlasz? No bo właśnie, bo przynajmniej będę wiedział, bo mogę się przygotować na najgorsze, bo wiem, do jakiego lekarza mam się umówić, bo jak pójdę już do tego lekarza, to będę wiedzieć, czy on mi zleca dobre badania. Innymi słowy, gdzieś pozwala nam to mieć pozory kontroli nad sytuacją, przez co Jeżeli się w ten sposób ciało wyuczy, że takie googlanie przynosi ulgę, nawet krótkotrwałą, zaczynamy to zachowanie niestety powtarzać. W wyniku googlania oczywiście można doznać chwilowej ulgi, typu a jednak nic mi nie jest, jest tam dużo różnych innych przyczyn niekoniecznie groźnych, ataku paniki, no bo wyczytamy ten rak i to będzie się tylko nakręcało. Za googlaniem bardzo często idą inne zachowania lękowe związane z kompulsywnym umawianiem się do lekarzy, na teleporadę, chodzeniem i wykonywaniem badań. No i tutaj jakby to googlanie jest tylko jednym z elementów. Dlatego pierwsza najważniejsza rzecz. Naprawdę nie wystarczy sobie powiedzieć, że następnym razem nie googlam, jak coś poczuję, ponieważ jeżeli mamy do czynienia z zaburzeniem lękowym, to problem polega na tym, że w momencie, kiedy jesteśmy w silnym lęku, czyli pojawia się na przykład jakiś dyskomfort, objaw i on zostaje zinterpretowany bez udziału nawet tych świadomych, tych takich części mózgu związanych z racjonalną oceną sytuacji, zostaje on uznany za bardzo niebezpieczny, no to całe nasze ciało wchodzi właśnie w tryb takiego stanu lękowego. Te racjonalne części są wyłączone, przez co w tym momencie trudno nam jest podjąć decyzję o niegooglaniu jako takim. Dlatego tutaj, żebyście wiedzieli, że nie dlatego sobie nie radzicie, bo to jest proste, ale zawsze sobie to robię. Ludzie sobie też tak zarzucają, mówią sobie, o matko, to ja sam sobie to robię, po co ja sobie to robię, sam tego chcę, obiecałem sobie nie googlać. No zachowania takie kompulsywne mają to do siebie, że bardzo trudno je powstrzymać. Dlatego tutaj elementem podstawowym jest zaopiekowanie się faktycznie występującym problemem i chorobą, czyli zaburzeniami lękowymi na tle lęku o zdrowie, a tutaj kierunkiem działań jest wizyta u psychiatry i u psychologa albo terapeuty. Natomiast to, co można spróbować zrobić już teraz, to ja zawsze zachęcam, żeby wydłużyć czas pomiędzy lękiem a tym zachowaniem niepożądanym, czyli w tym przypadku googlaniem. Po co? Dlatego, że wydłużenie czasu i urealnienie otwiera drogę do tego, żeby zdążyły załączyć się, zanim zareagujemy impulsywnie z tych części emocjonalnych mózgu, zaczęły załączać się racjonalne zachowania. I dlatego można przyjąć taką zasadę, że jak przychodzi ta chęć googlania, to wyciągam sobie kartkę, na której mam napisane, że najpierw usiądź, weź kilka wdechów z długimi wydechami, rozejrzyj się po pokoju, pozwól sobie przywrócić takie poczucie bezpieczeństwa tu i teraz. Ciało często działa tu i teraz, znaczy ono zawsze działa tu i teraz, natomiast to, że jest w myślach na przyszłość, to jest inna kwestia. Ale ciało reaguje na tu i teraz. Jeżeli ono zbierze informacje, bodźce dookoła, że jestem w domu albo w miejscu, gdzie jestem ogólnie bezpieczny, nic w tej chwili mi nie grozi realnie w tym momencie. Ja wesprę to przekonanie tym długim wydechem, czyli włączeniem przywspółczulnego układu nerwowego, no to jest szansa, że te płaty racjonalnie myślące będą miały opcję dojść do głosu i powiedzieć: ej, słuchaj, to wiesz co, to może nie googlajmy tym razem, albo krok drugi, wygooglajmy o tym, co naprawdę mi dolega, czyli wygooglajmy sobie objawy zaburzenia lękowego. Tutaj to pozwala w jakiś sposób po pierwsze trochę ukoić tą potrzebę samego zachowania, natomiast przekierowujemy je na problem, który faktycznie mamy. Poszukaj technik w internecie, pogooglaj, jakie są objawy zaburzenia lękowego, jak sobie poradzić z napadem paniki, z napadem lęku, jakie ćwiczenia wykonać. To jest coś, co dotyczy Ciebie tu i teraz i może Ci pomóc. Pozwól sobie też na chwilę urealnienia. Czy to, co jest napisane w internecie, to jest prawda, czy nagłówki są tak robione, żeby ludzie klikali? Czy wiadomości w internecie są jakby rzetelne, warte brania pod uwagę? Czy one dotyczą Twojego przypadku, a nie ogólnie wszystkich przypadków, tak? Bo w internecie są opisywane ogólnie jednostki chorobowe. To bardzo często w ogóle to, co czytamy, nie dotyczy nas, nawet jeśli mamy podobną albo nawet taką samą jednostkę chorobową, albo w ogóle nie mamy, ale to nie dotyczy nas bezpośrednio, dlatego porównywanie się nie ma sensu. Pamiętaj, że to może pomóc na tu i teraz na chwilę, natomiast dalej niezbędne jest nauczenie się regulacji napięcia w inny sposób, dowiedzienie, dlaczego mamy te zaburzenia lękowe na tle lęku o zdrowie, jakie są przyczyny, jakie przekonania, jakie reakcje ze strony ciała za tym stoją i dogłębne zajęcie się tym naprawdę w formie terapii, bo inaczej będzie bardzo trudno pokonać to samodzielnie. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie zaburzeń na tle lęku o zdrowie i googlania, zapraszam do zadania w komentarzu. Bardzo Wam dziękuję za dzisiejszy film i zachęcam do oglądania. Do usłyszenia.